Cześć wszystkim! Dzisiaj na kanale WheelsVR przedstawiam Wam pięć najlepszych gier na V R. Znajdziecie tutaj zarówno emocjonujące gry akcji, jak i imersywne symulatory oraz eksploracyjne tytuły. jeden. Beat Saber Classic. Rytmiczna gra z mieczami świetlnymi, gdzie przecinasz bloki przy dźwiękach muzyki. dwa. Super Hot V R. Gra, gdzie czas zatrzymuje się, gdy ty stoisz, co daje możliwość strategicznego planowania ruchów. trzy. The Climb dwa. Symulator wspinaczki po pięknych górskich szczytach, oferujący realistyczne wrażenia. cztery. Vader Immortal. Interaktywna przygoda z uniwersum Star Wars, gdzie wcielasz się w ucznia Dartha Vadera. pięć. Population One. Dynamiczny Battle Royale z możliwością wspinaczki i latania po otwartym świecie. Która z tych gier wydaje się najbardziej interesująca? Dajcie znać w komentarzach, nie zapomnijcie subskrybować kanału i zostawić łapkę w górę. Dzięki za oglądanie.